No i tradycyjnie z powrotem 9 czerwiec wchodzę do znowu Komisji Wyborczej numer 4 i zanoszę dokumenty, czyli postanowienie odnośnie Krajowego Biura Wyborczego i nakaz na lubelski Krajowe Biuro Wyborcze. Dzień dobry. Nagrywam siebie dla własnego. Przyniosłem dokumenty ważne odnośnie legalności tego, co tutaj robicie. Chciałbym, żeby ktoś potwierdził.
A czy to jest dozwolone nagrywanie?
Przepraszam, proszę wyłączyć kamerę.
A jaka podstawa?
E, nie wolno lokalu wyborczego nagrywać.
Serio?
Tak?
No to podstawę prawną proszę cytować.
Jezus kochany.
To są dokumenty, które... Yy,
Tu mamy męża zaufania, proszę, proszę.
Włączyć to.
bo zostaw to, nie dotykaj tego, odejdź. Powiedziałem siebie, nagrywam. To są doku dokument prawomocne, jeden i drugi.
Tu proszę do męża zaufania.
A co ma mąż zaufania to jest z tym wspólnego?
Nie, to i trzeba do pieczątki dobrze sprawdzić, bo to może kartoflem podbite.
Ja do, do... Tak, tak. Sprawdzajcie.
Mhm.
Dokładnie to trzeba wszystko dokładnie sprawdzić. Każde jedno słowo tutaj zawarte trzeba sprawdzić. I to jest dokument, na którym chciałbym otrzymać potwierdzenie.
Jakie, jak to jest odbijane na ksero wszystko.
Ja, ja to na pewno żadnego potwierdzenia nie
To jest, to jest oryginał, szanowny panie.
No to nie.
Nie, wi- nie widzę to oryginału.
Sam jesteś, sam jesteś odbity na ksero. To jest oryginał, to jest nakaz prawomocny z dzisiejszą datą, dzisiaj wydrukowane, dzisiaj stemplowane.
No właśnie, to, dzi- to dzisiaj...
No, a kto dzisiaj wydał prawomocne?
Dzisiaj jest cisza wyborcza, proszę pana.
A, a ten, ale to nie dotyczy żadnych, tego dotyczy nakaz zaprzestania nielegalnego funkcjonowania Krajowego Biura Wyborczego w Lublinie.
Tak, proszę bardzo. Mhm.
To jest jedno, chciałbym złożyć i to drugie. Potwierdzą Państwo czy nie?
Nie.
Nie potwierdzimy.
Do gminy proszę jechać.
Do gminy z tym.
To ja to zostawiam w takim razie, bo jako informację przesyłam na podstawie artykułu 61, że zostało takie tutaj złożone, tak jak tutaj widać. Zostawiam i wychodzę. Niepotwierdzone dalej.
Prawomocne.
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 Wszystkie uwagi, odpowiedzi to proszę na piśmie, adres jest podany. To, to można się na piśmie podpisać i
Jeszcze coś.
A czemu pan kameruje?
po- po- pokazuję, co ten pan robi. Z dokumentem, który, który złożyłem.
No to właśnie nie wolno.
Ja nie złożyłem do niego. Złożyłem do komisji. Do...
No ale my mamy męża zaufania.
Mamy, mamy męża zaufania. On jest ważniejszy jak komisja.
Decyduje, co z tym zrobić.
Tak.
Jakim on mężem zaufania jest?
No oczywiście.
Kolaborantem. To tak.
On jest ważniejszy jak my.
Każde partie tu funkcjonują nielegalnie na terenach Polski. I to, co robicie, jest
A pan, pan dobrze
Dziwne, dziwne,
uczestnictwem.
wie.
dziwne, że- dziwne, że pan...
Nie, dziękujemy, do widzenia, nie dyskutujemy.
Dziwne, że pan funkcjonuje.
Nam nie wolno dyskutować.
No tak, no tak.
Z głosującym.
Fakt, faktycznie. Ja nie jestem głosującym, jestem zwierzchnikiem władzy.
Jakiej?
Śmiejcie się, śmiejcie.
Dziękujemy, do widzenia.
Artykuł czwarty Konstytucji.
Do widzenia.
Myślę, że tutaj kompetentni ludzie siedzą, powinni wiedzieć, co znaczy artykuł 4 Konstytucji.
Do widzenia.
Ciocia szczególnie. Ciociu.
Dobrze, już.
Wiemy, nie? Czym jest artykuł 4 Konstytucji i kto tu, do kogo należy władza.
Dobra, proszę wejść.
No. Nie do, nie do takich, takich uzurpatorów, którzy sobie uzurpują <laughs> jakieś ekstra prawa, tylko do narodu. Tak, tak. I tak to wygląda. Dokumenty złożyłem i to wszystko. I to wszystko. No i co? Co moi drodzy możecie sobie tego. Także dyskryminacja, pieczątki z kartofla i tak dalej. Nie, nie są pieczątki z kartofla. Oryginalne. Także widzicie jak to wygląda. O, taka fajna. Dobra, trzymajcie się. Nagrane. Tyle.